Witajcie kochani, i już mamy piątek, dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jaka energia ze świata zwierząt na piątek? Rozpoczynamy weekend, kochani. Wow, nosorożec. Pokonaj każdą przeszkodę. Jeśli macie jakieś plany, jakieś cele, jeśli coś będziecie wykonywać, jakieś zadanie, to wszelkie trudności z tym związane pokonacie. Na pewno. Każda sytuacja się rozwiąże w trybie korzystnym dla Was pokonywania trudności. Moi kochani, trzydzieści siedem, nosorożec. Bardzo kwiecista karta. Energia ziemi, ale też i ognia, pokonywania przeszkód. Pokonaj każdą przeszkodę. Zobaczcie, on tutaj na końcu rogu ma koronę. Widzicie? Taki piękny. O, mam paznokcie do oczyszczenia. Dzisiaj tak lało w parku. Byłam z Pietutką. Przyszła burza, błyskawice i grzmoty i wszyscy uciekli. Ludzie się boją. Boicie się burzy? Też się boicie? Napiszcie, co, co takiego się wydarza w was, jak przychodzi burza. Co to za uczucie? Czego się tam boicie? Jakie to jest uczucie? Bo my z Pietutką obserwowałyśmy to. Stałyśmy w deszczu. Ona chciała chodzić. W ogóle tak jakby po tym parku szukała, kto jeszcze został, ale naprawdę wszyscy uciekli. Potem spotkaliśmy jeszcze, yy, już burza minęła, i, ale padał deszcz. I spotkaliśmy jeszcze Pietutki koleżankę, taką przemiłą Anię. I sobie jeszcze po tym deszczu pograłyśmy w piłkę. <laughs> Czy burza jest przeszkodą? Może być tak, że nic się w zasadzie nie wydarzy. Może być burza, mogą być grzmoty, może być hałas, ale nic się nie wydarzy. Nic się nie wydarzy. Jeśli miałoby się coś wydarzyć, to Jak to mój y, pan prezes kiedyś powiedział, jak zaparkowałam i tak trochę krzywo i się go pytam, panie prezesie, jak pan myśli przeparkować to auto? A on mówi, jak mają pierdyknąć, to pierdykną w niewystający. No też prawda. Jak się ma coś stać, to się po prostu coś stanie. Choćbyśmy mieli nie wiadomo jakie zabezpieczenia, to też prawda. Ale też w naszych wyobrażeniach strach i lęk powoduje, że to ryzyko no, jest takie urealnione, że naprawdę to się może wydarzyć. I w zasadzie niespodziewanie się rzeczy mogą wydarzyć. Tego się nie boimy i po prostu działamy w świecie, chodzimy, robimy różne rzeczy, jeździmy samochodami, prawda, chodzimy po schodach. Kiedyś miałam takie powiedzenie, że nawet przy prasowaniu żelazkiem można umrzeć, nie? Może żelazko mi spaść na stopę w taki sposób, uderzyć mnie, że <laughs> takie miałam kiedyś teorię, więc chyba to było takie pocieszenie, że okej, cokolwiek może się wydarzyć, nawet bez mojej mm, świadomości. Ale raczej nie jestem zainteresowana, żeby gdzieś tam się wylogowywać z tego świata póki co, więc spokojnie. Yy, nic się nie wydarzy, a rozwój wolę organizować sama sobie świadomie. Także kochani, organizujcie sobie rozwiązania. Nie organizujcie sobie problemów, tylko rozwój, a potem świadome rozwiązania, kochani. No tak, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Do zobaczenia w sobotę, a tymczasem dobrego rozpoczęcia weekendu i zakończenia tygodnia przede wszystkim. I rozpoczęcia weekendu. Dbajcie o siebie i pa pa.